Cześć siemanko, witam wszystkich z tej strony Nitro i dzisiaj chciałbym wam pokazać stronę, na której możecie sobie kupić coinsy. Jest to strona Goldah.com. Możecie tutaj sobie właśnie kupić coinsy do FIFA. I jako że wiele osób pyta, jak to zrobić, to już wam pokazuję. Klikacie tutaj PC, jeśli to jest PC, jeśli to jest Xbox bądź PlayStation, klikacie coś innego i załóżmy chcecie sobie kupić 500 tysięcy. Dobra, więc klikacie tutaj, wpisujecie swój e-mail. Mój e-mail to jest ten, który automatycznie się tutaj uzupełnił. I tutaj musicie jedyne co, to jest wasz klub i nazwę zawodnika, którego wystawiacie tutaj w FIFA. Wchodzicie i wystawiacie jakiegoś zawodnika, bodajże powiedzmy, że to będzie jakiś zawodnik, który jest mało warty, żeby go właśnie wymienić na te coinsy. Powiedzmy, że nie, tego nie chcę. Powiedzmy, że będzie to John Terry. Wystawiam go na licytację za te 500 tysięcy. Chwilę może potrwać. 30, 10, 100, 200, 300, 400, 500 tysięcy na 3 dni. Wystawiamy go na licytację. I teraz wystarczy wpisać Terry. John Terry. Dobra, mamy Johna Terry'ego, wybieramy opcję płatności, macie tutaj PaySafeCard, karta kredytowa, obojętnie co chcecie. Klikacie Payment Now i w momencie, kiedy właśnie przekierowuję go, opłacacie swoje zamówienie. Jeśli to jest PaySafeCard, to oczywiście jest troszkę inaczej to wygląda. I płacicie za swój tutaj, no dobra. I teraz jedyne co musicie zrobić, to poczekać, aż pracownik właśnie tej strony Wam kupi. No więc mam nadzieję, że Wam pomogłem. Trzymajcie wszyscy, cześć!